Co się dzieje z trzeciego stycznia Atlasem? Ten duży obiekt międzygwiezdny, który według niektórych jest statkiem obcych. Enigmatyczny i potężny sygnał radiowy, który z pewnością pochodził spoza Ziemi. W noc Halloween coś niezwykłego wstrząsnęło niebem. Ogromny obiekt międzygwiazdowy, trzeciego stycznia Atlas, przyspieszył o prawie trzysta procent, zaprzeczając wszystkim znanym prawom ruchu ciał niebieskich. NASA nazwała ją kometą, ale astrofizyk z Harvardu, doktor Avi Loeb, ostrzegł, że może to być coś innego, coś inteligentnego. NASA twierdzi, że jest to kometa, ale doktor Avi Loeb uważa, że obiekt znany jako Atlas trzeciego stycznia może być czymś znacznie bardziej zaawansowanym i nienaturalnym. Pod koniec dnia dowiemy się, jaka jest nasza randka. Jeśli okaże się, że to kamień, cóż, idziesz na randkę i spotykasz kamień. Jeśli chodzi o coś innego. Gdy zbliża się do Słońca, jego ruchy, czas i skład chemiczny rodzą niepokojące pytanie, czy jest to naturalny podróżnik, czy zamierzony gość spoza gwiazd? I dlaczego zdaje się wiedzieć, że go obserwujemy? Nieoczekiwany gość? Kiedy astronomowie po raz pierwszy dostrzegli Atlas trzeciego stycznia, wydawało się, że jest to kolejna słaba kropka wśród milionów. Ale wkrótce jego rozmiar i zachowanie zaczęły niepokoić nawet doświadczonych naukowców. Mając średnicę ponad pięciu kilometrów, był znacznie większy niż jedyne dwa wykryte wcześniej obiekty międzygwiazdowe. Już sam ten szczegół sprawił, że był on tysiąc razy masywniejszy od poprzedniego gościa i prawie milion razy cięższy od pierwszego, Oumuamua. Jej skala przeczyła prawdopodobieństwu. Statystycznie rzecz biorąc, zanim pojawiło się coś tak dużego, musiałoby dotrzeć wiele małych fragmentów. A jednak tam był tylko trzeci obiekt tego rodzaju, poruszający się po trajektorii, która wydawała się zbyt idealna, aby była przypadkowa. Jej orbita dodała więcej tajemnicy. trzeciego stycznia Atlas wszedł do naszego Układu Słonecznego, ustawiając się zaledwie pięć stopni od płaszczyzny, w której wszystkie planety krążą wokół Słońca. Prawdopodobieństwo, że to ustawienie nastąpiło przypadkowo, wynosi około jednego do pięciuset. Nie trafiło byle gdzie, przeszło w pobliżu Marsa dwudziestego października, a następnie zrównało się z Jowiszem w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ta precyzja wydawała się zamierzona, jakby miała przeznaczenie. Jeszcze bardziej zagadkowy był jego skład. Wczesne analizy ujawniły dziwną nierównowagę, bardzo mało pary wodnej, tylko około cztery procent jej masy i niezwykle wysoki poziom niklu w porównaniu z żelazem, co jest częstą proporcją w stopach wytwarzanych przez człowieka, a nie w naturalnych skałach. Ostrzeżenie Harvardu.
Pierwszy prawdziwy alarm nie przyszedł ze strony NASA czy Europejskiej Agencji Kosmicznej, ale profesora z Harvardu, doktor Avi Loeba, astrofizyka szanowanego za swoje rygorystyczne, ale odważne podejście. Przeglądając dane, zobaczył to, do czego inni nie chcieli się przyznać: przybycie obiektu nie było przypadkowe. Jego rozmiar, trajektoria i dziwny skład nie pasowały do żadnego znanego naturalnego modelu. Poza tym była kwestia czasu. Loeb zauważył, że podróż Atlasu trzy i była doskonale zsynchronizowana z układem planet naszego Układu Słonecznego. Weszła w linię z płaszczyzną orbity, a jej kierunek przybycia wynosił zaledwie dziewięć stopni od słynnego sygnału Wow wykrytego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Przeleciał w pobliżu Marsa na początku października i zbliży się do orbity Jowisza w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Prawdopodobieństwo, że taka precyzja była przypadkowa, było mikroskopijne. Wydawało mu się to wykalkulowane, jak statek kosmiczny wykonujący zaplanowany przelot, a nie kometa przewracająca się przypadkowo. Ostrzegł, że ignorowanie tych anomalii może być błędem, na który ludzkość nie może sobie pozwolić. Podczas gdy NASA publicznie upierała się, że Atlas trzeciego stycznia to tylko lodowa skała, Loeb nalegał, aby społeczność naukowa rozważyła niezwykłą możliwość, że obiektem kierowała, a nawet zbudowała inteligentna cywilizacja. Kiedy zasugerował, aby ludzie wzięli urlop przed dwudziestoma dziewiątyma października, jego słowa stały się popularne. Memy, alarmistyczne nagłówki i cicha panika rozprzestrzeniają się po sieci. Ale jego przesłanie nie dotyczyło końca świata, ale sumienia. dwudziestego dziewiątego października nie był datą przypadkową, był to dzień, w którym trzeciego stycznia Atlas osiągnie peryhelium, punkt najbliższy Słońcu. Dla każdego statku kosmicznego jest to krytyczny moment, w którym można wykorzystać energię grawitacyjną do przyspieszenia. Loeb argumentował, że gdyby obiekt miał charakter technologiczny, byłby to moment, w którym mógłby zmienić kurs, rozmieścić małe sondy lub ujawnić swój cel. Tymczasem NASA zachowała ostrożność, publikując niewiele informacji i opóźniając pojawienie się nowych zdjęć z orbitera Mars Reconnaissance. Przesłanie Loeba było proste, ale przerażające. Jeśli coś ma się wydarzyć, stanie się to wtedy. A gdyby NASA nie była przygotowana, ludzkość mogłaby zostać zmuszona do bycia świadkiem historii bez jej zrozumienia. Przyspieszenie Halloween. W miarę upływu października ciekawość zamieniła się w niepokój. Oczekiwano, że Atlas trzy i będzie podążał przewidywalnym łukiem w kierunku Słońca, powolnym, stałym i regulowanym znanymi prawami mechaniki niebieskiej. Ale w nocy trzydziestego pierwszego października, w niesamowitej ciszy Halloween, dane uległy zmianie.
Prędkość obiektu wzrosła o prawie dwieście osiemdziesiąt siedem procent w ciągu kilku godzin. Wszystkie obliczenia upadły. Systemy śledzące NASA, które śledziły ją od miesięcy, nie potrafiły wyjaśnić tego nagłego wzrostu prędkości. Nie było żadnego naturalnego zdarzenia grawitacyjnego o zbieżnym czasie i natężeniu. Nie było żadnych pobliskich planet przyciągających się, żadnych kolizji, żadnego widocznego odgazowania na tyle silnego, by to uzasadniać. To było tak, jakby trzeciego stycznia Atlas włączył niewidzialne silniki i przyspieszył na polecenie. I najdziwniejsza rzecz, dokładny moment. Zaledwie dwa dni wcześniej, dwudziestego dziewiątego października, obiekt minął swój najbliższy Słońcu punkt, okno, które wskazał doktor Loeb. Wielu członków społeczności naukowej odrzuciło jego ostrzeżenie jako dramatyczną spekulację, ale teraz jego przewidywania wydawały się niesamowicie trafne. W wewnętrznych kanałach NASA ponownie zaczęło krążyć określenie przyspieszenie niegrawitacyjne, to samo określenie użyte w przypadku Oumuamua, pierwszego obiektu międzygwiazdowego, który również w tajemniczy sposób przyspieszył po oddaleniu się od Słońca, wywołując niekończące się debaty na temat sztucznego napędu. Teraz działo się to ponownie, ale z dużo większą skalą i precyzją. Obserwatorzy na całym świecie odnotowali niewielkie wahania jasności komety, co sugeruje aktywność wewnątrz niej. Niektórzy sądzili, że uwalnia gaz, inni, że został złamany. Ale symetria ruchu czysta, stała, dokładna nie pasowała do przypadkowej fizyki. Wydawało się to zamierzone. Katapulta słoneczna. Po przyspieszeniu Halloween sieć Deep Space Network NASA ponownie przeanalizowała każdy plik trajektorii. Liczby pokazały coś głęboko niepokojącego. trzeciego stycznia Atlas nie przyspieszył po prostu losowo. Ich nowa trasa przebiegała po precyzyjnym łuku, który można opisać jedynie jako manewr katapulty grawitacyjnej. Wydawało się to zamierzone, jak statek wykorzystujący grawitację Słońca do skierowania się w głąb Układu Słonecznego. Ludzkość robiła to już wcześniej. Statki kosmiczne takie jak Voyager i New Horizons wykorzystywały grawitację planety do zwiększania prędkości bez spalania paliwa. Jednak zrobienie tego samodzielnie, z taką precyzją i taką odległością, przekraczało wszelkie znane naturalne zachowanie. Wydawało się, że obiekt zaplanował swoją ścieżkę wokół Słońca, wykorzystując jego energię do napędzania się. Ostrzeżenie doktora Loeba nagle wydawało się mniej spekulacją, a bardziej przewidywaniem. Powiedział, że gdyby Atlas trzeciego stycznia był sztuczny, wtedy zacząłby działać. Teraz, gdy prędkość maksymalna została potwierdzona, jego przewidywania spełniły się w czasie rzeczywistym.
NASA nie wydała żadnego formalnego oświadczenia, ale w kręgach naukowych rozprzestrzeniła się cicha panika. Jeśli trzeciego stycznia Atlas wykonał manewr, oznaczało to, że był on pod jakąś formą kontroli. Możliwość ta wymagała technologii i intencji. Niektórzy spekulowali, że może dostosowywać swoją orbitę, aby ukryć się za blaskiem Słońca i przenieść się do pozycji, w której teleskopy nie będą mogły jej łatwo obserwować. Inni zastanawiali się, czy zmierzał do konkretnego celu, być może nawet do jednej z planet wewnętrznych. Tymczasem prywatne obserwatoria zaczęły wykrywać coś innego. Niewielkie rytmiczne wahania w odbitym świetle, wzór, który nie pasował do przypadkowo wirującej skały. Sygnał powtarzał się co kilka godzin, jakby obiekt obracał się z kontrolowaną prędkością lub stabilizował się po manewrze. Ukryta kompozycja. W kilka dni po nagłym przyspieszeniu wszystkie główne obserwatoria na świecie analizowały światło z Atlasu trzeciego stycznia, aby zrozumieć, co go napędza. Odczyty widmowe, te słabe odciski palców odbitego światła słonecznego ujawniły coś niepokojącego. Kometa nie była zbudowana z tego, czego wszyscy oczekiwali. Prawie nie było pary wodnej, jedynie ślady stanowiące cztery procent jego całkowitej masy. Prawdziwe komety, nawet te najgorętsze, uwalniają duże ilości wody. Natomiast trzeciego stycznia Atlas wyemitował nieproporcjonalną ilość niklu i prawie nie wyemitował żelaza. Ta proporcja była bezprecedensowa. W naturze nikiel i żelazo są nierozłącznymi bliźniakami, stopionymi w sercach eksplodujących gwiazd. Nie można znaleźć jednego bez drugiego. A jednak był to przedmiot uwalniający sam nikiel, jakby był rafinowany. Odkrycie natychmiast porównano ze stopami przemysłowymi, sztucznie wytwarzanymi na Ziemi, aby wytrzymać ekstremalne ciepło i promieniowanie, czyli materiałami używanymi w kadłubach statków kosmicznych, turbinach samolotów i reaktorach. Pomysł, że takie materiały znajdowały się w rzekomej komecie, sugerował coś głęboko nienaturalnego. Kiedy astrofizyk z Harvardu, Avi Loeb, przeglądał dane, nie uniknął sugestii. Zaproponował, że Atlas trzeciego stycznia może nie być litą skałą, ale raczej kompozytową powłoką, czyli ciałem zaprojektowanym tak, aby wyglądało jak kometa, ale zbudowanym ze specjalnych warstw metalicznych zapewniających ochronę lub napęd. Co dziwniejsze, emisja niklu nie była stała. Zmieniały się w precyzyjnych odstępach czasu, jak mechaniczny system wentylacji lub regulacji. Każda emisja zdawała się odpowiadać zmianom zachodzącym na Słońcu, tak jakby obiekt mógł wyczuwać energię Słońca oddalającą się od peryhelium i reagować na nią. Wkrótce potem ponownie zaczęły pojawiać się ślady żelaza, przywracając równowagę zaskakująco bliską stopom wytwarzanym przez człowieka.
Dla wielu obserwatorów wyglądała jak system adaptacyjny, dostosowujący się do składu chemicznego normalnej komety, jakby zdając sobie sprawę, że naukowcy zwracają na nią uwagę, postanowił się zamaskować. Cisza października. Po halloweenowym przyspieszeniu wydarzyło się coś dziwnego. trzeciego stycznia Atlas, wcześniej jasny od energii i metalicznych emisji, zaczął blaknąć. Strumienie cyjanku przygasły. Jej metaliczna sygnatura w widmie złagodniała, niemal przypominając zwykłą kometę. Obserwatoria, które od miesięcy śledziły jego niezwykłe odczyty, nie zaobserwowały już niczego niezwykłego. NASA nazwała to stabilizacją. Jednak dla tych, którzy uważnie obserwowali, wyglądało to raczej na celowy odwrót, jakby obiekt został celowo uciszony, gdy uwaga osiągnęła szczyt. Za każdym razem, gdy publiczność skupiała się na jej zachowaniu, kometa zdawała się zmieniać, niemal wyprzedzając ludzką ciekawość. Następnie, w nocy dwudziestego dziewiątego października, dokładnie w tym dniu, przed którym ostrzegał doktor Loeb, trzeciego stycznia Atlas osiągnął punkt najbliższy Słońcu. Astronomowie spodziewali się kolejnego błysku, wybuchu aktywności, a nawet jej rozpadu. Zamiast tego zamilkł. Jego blask nieco przygasł, ogon skrócił się, a dane spłaszczyły się do niemal bezruchu. Nie umierałem. Ukrywał się. Niektórzy badacze uważali, że intensywne promieniowanie słoneczne wprawiło go w odrętwienie, zamykając lotne materiały pod powierzchnią. Jednak inni, w tym zespół Loeba, zasugerowali coś znacznie bardziej wykalkulowanego. Nowa orbita umieściła ją w obszarze, który przez kilka dni ograniczał bezpośrednie obserwacje z Ziemi, co stanowi naturalny martwy punkt w śledzeniu przestrzeni kosmicznej. Wydawało im się to strategią. A potem, niemal poetycko, gdy kończył się październik i zaczynał listopad, sygnał Atlasu trzeciego stycznia na krótko ponownie wzrósł nie pod względem jasności, ale rytmu. Instrumenty wykryły słabe impulsy w sygnaturze termicznej, rozmieszczone równomiernie jak bicie serca. Trwały tylko kilka minut, po czym ponownie zniknęły. Nikt nie był w stanie tego udowodnić, niezależnie od tego, czy był to reset systemu, kalibracja wewnętrzna, czy po prostu zbieg okoliczności. Jednak ten moment, cisza na peryhelium, po której nastąpiło krótkie, celowe mrugnięcie, wprawiła wielu naukowców w niepokój. Dane, którymi NASA nie podzieliła się. Kiedy NASA w końcu opublikowała oficjalne podsumowanie po Halloween, oświadczenie było krótkie, techniczne i dziwnie ostrożne. Opisał trzeciego stycznia Atlas jako duże ciało kometarne wykazujące standardowe przyspieszenie niegrawitacyjne.
Jednak w tabelach z surowymi danymi występowały niespójności, których nie można było wyjaśnić. Zmiana prędkości nadal była rejestrowana na poziomie prawie trzystu procent, a późniejsza trajektoria nie odpowiadała żadnemu modelowi naturalnego odgazowania ani ciągu słonecznego. Jeszcze większą uwagę przykuło to, co nie zostało ujęte w oświadczeniu. Najbardziej szczegółowy obraz Atlasu trzeciego stycznia, wykonany kilka tygodni wcześniej przez kamerę H R I S E na orbicie Mars Reconnaissance, nie znalazł się w oświadczeniu. Według NASA był on nadal przetwarzany. W kręgach naukowych ta wymówka nie miała sensu. Przetwarzanie pojedynczego obrazu zajmuje nie tygodnie, ale godziny. Spekulacje szybko się rozprzestrzeniły. Niektórzy uważali, że zawieszenie działalności rządu opóźniło publikację, jak sugerował sam Loeb. Inni szeptali, że coś w tym zdjęciu mogło wzbudzić zbyt wiele pytań. Być może pokazywało kształt, strukturę lub wzory odbić niezgodne z naturalną kometą. Nikt poza NASA tego nie widział. Niezależni naukowcy zwrócili się o dostęp na mocy ustawy o wolności informacji. Mijały tygodnie, a obraz się nie pojawiał. W międzyczasie zespół Loeba kontynuował gromadzenie wszelkich dostępnych danych. Ich własne teleskopy w Harvard Smithsonian Center wykryły słabe błyski na powierzchni Atlasu trzeciego stycznia, ostre, lustrzane odbicia, które sugerowały gładkie, metaliczne płaszczyzny, a nie poszarpane skały. W połowie listopada do poszukiwań dołączyli astronomowie amatorzy. Grupa badaczy z Chile twierdziła, że zarejestrowała niezwykłą polaryzację światła komety, taką, jaką obserwuje się, gdy światło słoneczne odbija się od materiałów syntetycznych. Jego nagranie nie było jednoznaczne, ale ożywiło debatę na nowo. Gdyby powierzchnia Atlasu trzeciego stycznia zawierała odblaskowe stopy, obiekt mógłby być nie tylko sztuczny, ale także zaprojektowany tak, aby z daleka wyglądał zwyczajnie. Zagrożenie, którego nikt się nie spodziewał. Pod koniec listopada szepty strachu zastąpiły ciekawość. Przyspieszenie, dziwna kompozycja, ukryte dane, każdy szczegół malował trzeciego stycznia Atlas jako coś więcej niż kometę. Była to nieznana zmienna przemieszczająca się przez nasz Układ Słoneczny i ludzkość nie była w stanie przewidzieć, co zrobi dalej. Ostrzeżenia doktora Aviego Loeba nie były już odrzucane jako dramatyczne. Ich rozumowanie było proste. Jeśli ten obiekt nie był naturalny, to jego ruch zależał od intencji, a nie fizyki. A intencja z definicji oznacza kontrolę. Ta myśl wystarczyła, aby nie spać całe zespoły badaczy.
NASA oficjalnie zachowała spokój, ale wewnętrzne notatki mówiły co innego. Modele prywatne przeprowadziły symulację prawdopodobieństwa uderzenia nie dlatego, że spodziewały się kolizji, ale dlatego, że nie mogły jej całkowicie wykluczyć. Trajektoria po Halloween odbiegła na tyle, że jej długoterminowy przebieg stał się niepewny. Niepokojąca prawda była taka, że gdyby trzeciego stycznia Atlas zdecydował się ponownie zmienić kierunek, Ziemia nie miałaby systemu obronnego, który byłby w stanie to powstrzymać. Loeb porównał tę sytuację do międzygwiezdnej randki w ciemno. Idziesz, spodziewając się nieszkodliwego spotkania, ale nie możesz przewidzieć intencji tego, kto czeka na ciebie po drugiej stronie. Jego analogia starała się uchwycić niepewność, a nie strach. Ale media zamieniły to w apokaliptyczne proroctwo. Nagłówki gazet krzyczały o zagrożeniach ze strony obcych i odliczaniu do dnia zagłady. Sieci społecznościowe zamieniły dwudziestego dziewiątego października w datę kosmicznych przesądów. Ale pod całym tym hałasem prawdziwi naukowcy przygotowywali się w ciszy. Obserwatoria otrzymały polecenie stałego monitorowania. Satelity ponownie skalibrowały swoje instrumenty. Zaalarmowano nawet Agencję Obrony, ponieważ Loeb miał rację, to nie było monitorowanie asteroidy. Asteroidy podlegają grawitacji i poruszają się po przewidywalnych łukach. Nie to. Teoria kontroli. Im głębiej zagłębiali się w dane, tym jaśniejsza stawała się jedna rzecz. trzeciego stycznia Atlas nie dryfował. Żeglował. Termin przyspieszenie niegrawitacyjne, używany wcześniej jako ogólny termin naukowy, zaczął nabierać nowego znaczenia. Ruch nie był przypadkowy ani spowodowany przez światło słoneczne lub uwolnienie gazu. Przyspieszenie podążało za krzywymi, które wydawały się wykreślone, niczym punkty kontrolne w przestrzeni, jakby pokładowy system naprowadzania przeliczał jego kurs co kilka tygodni. Porównując dane z ponad dwustu obserwatoriów, wyłonił się niepokojący wzór. Obiekt dostosował swoją trajektorię tuż po ważnych ogłoszeniach obserwacyjnych. Za każdym razem, gdy ludzkość przyglądała się bliżej, nieznacznie zmieniała kurs, zawsze pozostając poza optymalnym kątem do bezpośredniego obrazowania. To było prawie tak, jakby wyczuwał uwagę i decydował, kiedy ujawnić lub ukryć, w zależności od tego, kto patrzy. Niektórzy badacze proponowali radykalne wyjaśnienie, aktywne mechanizmy kontrolne wbudowane w obiekt. Gdyby trzeciego stycznia Atlas był sondą lub statkiem, mógłby zawierać systemy reagujące na promieniowanie słoneczne, pola grawitacyjne, a nawet emisję elektromagnetyczną naszych instrumentów. Oznaczałoby to, że był nie tylko kontrolowany, ale także zdolny do samokontroli.
Loeb nazwał to ukrywaniem adaptacyjnym, strategią, z której nie korzysta natura, ale inteligencja tak. Zwierzęta maskują się. Żołnierze zakłócają radary. Statki dostosowują swoją trajektorię tak, aby stać się niewidocznymi dla śledzenia. A teraz być może gość z innej gwiazdy zrobił to samo. W dyskretnych rozmowach fizycy i inżynierowie zaczęli zastanawiać się nad tym, co kiedyś było fikcją. Odblaskowe odczyty niklu miały sens w ramach tej teorii. Żagle słoneczne są wydajne, ciche i prawie niemożliwe do wykrycia, chyba że spojrzysz bezpośrednio wzdłuż ich płaszczyzny. A gdyby tak było, trzeciego stycznia Atlas mógłby w ogóle nie być kometą. Może to być fragment starożytnego statku, który wciąż podąża zaprogramowaną trasą długo po zniknięciu jego twórców. Maszyna, która nasłuchuje, dostosowuje i podąża za współrzędnymi starszymi niż nasz gatunek. Sygnał bez odpowiedzi. W grudniu trzeciego stycznia Atlas oddalał się od Słońca, a jego jasność malała wraz z odległością. Ale nawet gdy zniknęło, pojawił się ostatni wzór, ledwo widoczny, ale niemożliwy do zignorowania. W wielu obserwatoriach słabe impulsy światła pojawiały się w regularnych odstępach czasu, dokładnie co dziesięć godzin, zbyt symetryczne, aby były przypadkowe, zbyt słabe, aby można je było nazwać transmisją. To było coś pomiędzy, poruszający szept. NASA nazwała to zmiennością optyczną. Inni nazywali to wzorem pożegnania, końcowym rytmem, zanim obiekt opuści Układ Słoneczny. Wyglądało to na rodzaj sygnałów kalibracyjnych wysyłanych przez statki kosmiczne przed ciszą, jakby trzy i Atlas stabilizował się przed kolejną długą podróżą przez ciemność. W ciągu następnych dni naukowcy dokonali przeglądu wszystkich danych zebranych od czasu odkrycia. We wszystkich zapisach powtórzyła się ta sama niepokojąca historia: obiekt przyspieszył zgodnie z przewidywaniami, dostosował swoją sygnaturę chemiczną podczas obserwacji i przemierzał Układ Słoneczny z precyzją, z jaką nie mogła się równać żadna naturalna kometa. Opinia publiczna nigdy nie zobaczy połowy tego, co odkryto. Oficjalne wyjaśnienie pozostaje proste. Duża, reaktywna kometa wykazująca naturalne odgazowanie. Ale w społeczności naukowej milczenie oznaczało coś innego. Kiedy dane przestały płynąć, ludzie zdali sobie sprawę, że nie badają już obiektu. Badali odpowiedź i ta odpowiedź zakończyła rozmowę na własnych warunkach.
Najlepiej opisał to doktor Avi Loeb. Być może właśnie byliśmy świadkami momentu czarnego łabędzia dla cywilizacji, powiedział. Odkrycie tak rzadkie, że przepisuje wszystko, ale którego nie możemy w pełni udowodnić. Niezależnie od tego, czy Atlas trzy i był statkiem, sondą, czy czymś jeszcze starszym, jego zachowanie zmusiło ludzkość do zmierzenia się z niepokojącą prawdą: nasze niebo może nie być puste. To, co uważamy za zbieg okoliczności, może być koordynacją. A to, co nazywamy ciekawością, może już być wzajemne.